Chciałem porównać te dwa czytniczki, mam taką możliwość, przytrafiła się. Skąd takie porównanie? No, sytuacja teraz jest jaka jest, jest koronawirus, siedzimy w domu, więc generalnie tych książek więcej schodzi. Dlatego sobie pomyślałem, że chyba fajnie będzie w końcu podjąć tę decyzję i kupić czytnik. I tak zrobiłem na samym początku marca. Porównywałem właśnie pomiędzy tymi dwoma czytnikami. Moją pierwszą decyzją był Inkbook H D Prime. Cena w promocji cztery i pół stóweczki. Pomyślałem sobie, wezmę go, bo w teorii bardzo są porównywalne te dwa czytniki. Ekran mają bardzo podobny, w podobnej rozdzielczości, więc tutaj pod tym względem patrząc, pomyślałem sobie, wybiorę firmę, która jest z Polski, dam Polakom zarobić. I tak też zrobiłem. Ale cóż, po jakimś czasie zaczęły mi w Inkbooku przeszkadzać pewne drobiazgi. Jak na przykład, i to są minu-, minusy tego Inkbooka. Będę mówił tutaj tylko o różnicach, bo w zasadzie dla mnie to jest najważniejsze i dla mnie ja się właśnie na tym skupiłem. Co mi przeszkadzało? Zaczęło, zaczęło mi przeszkadzać jego dosyć powolna reakcja. Jak wchodzimy na kolejną stronę, to po prostu robi to znacznie wolniej, teraz już mogę to powiedzieć, wolniej w porównaniu do Kindla. Poza tym ta responsywność jest zupełnie inna. Tu wystarczy delikatnie dotknąć, żeby przelecieć. Tu czasami trzeba mocniej stuknąć w ten ekran. Jest to denerwujące, powiem szczerze. Jak oglądałem też parę jakichś tam recenzji, ludzie mówili, a no jak komuś to nie przeszkadza, to może wziąć i tak dalej, i tak dalej. Nie, przeszkadza. Przeszkadza, bo przerzucając strony w Inkbooku, to człowiek się czuje, jakby prze-, przerzucał strony w jakiejś wielkiej książce o dużym formacie. To jest po prostu niewygodne. Stuknę, stuknę, dotknę i czekam po prostu, czy ta strona się przerzuci, czy się nie przerzuci. To, to działa bez porównania szybciej i bez porównania delikatniej mogę to zrobić. Co więcej, są tutaj te fizyczne przyciski, których, które są fajne. I w zasadzie troszkę żałuję, że Kindle tego nie ma. Niemniej one tutaj w Inkbooku po prostu nie działają za każdym razem.
Raz ten przycisk zadziała, raz nie zadziała. Człowiek sobie czyta i nagle, kurczę, go musi się skupić nie na czytaniu książki, tylko na zupełnie czymś innym, bo muszę znaleźć stronę, bo a, nie wiem, czy mi przeleciała do przodu, czy mi przeleciała do tyłu. A jeszcze jak jest już w ogóle noc, to jest naprawdę, już używając tego czytnika przez jakiś czas, bardzo łatwo się pomylić. Choć można te przyciski sobie tutaj zaprogramować, to naprawdę można sobie po prostu, to się myli, to się zdarza. No i ktoś jak używał, prawdopodobnie mo- może potwierdzić moje słowa. Przerzucanie kartek przez dotyk. Przerzucanie stron przez dotyk, o, widzicie. Tak działa jak działa, więc tego się tutaj w zasadzie nie robiłem. Używałem fizycznych przycisków, które są zawodne. Tu to działa moim zdaniem perfekcyjnie w, w Kindlu. Po prostu bez żadnego problemu, bez kłopotu, szybciutko te strony przelatują yy, i to jest duża różnica. To jest naprawdę duża różnica. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, która zaczęła mi przeszkadzać i w zasadzie z powodu której zamówiłem ten drugi czytnik do porównania, do porównania, to warstwa, która odbija tutaj światło. Ona się po prostu, ona jest tutaj po prostu dużo gorsza niż w Kindlu. Dużo więcej się nam słońca odbija. To przeszkadza, trzeba ustawiać ten czytnik pod odpowiednim kątem. Jest różnica pomiędzy jednym a drugim. Nie jest to jakaś kolosalna różnica, wielka, ale jest to różnica dostrzegalna, jeżeli będziemy czytać i nam się gdzieś tam słońce odbija. No więc chyba zawsze lepiej wybrać to, co się lepiej sprawuje, prawda? A tutaj ta warstwa jest lepsza. Cały ten plastik tutaj, ten ciemny, czarny, jest o wiele bardziej błyszczący niż tu. Co samo w sobie pewnie jak przy telewizorach macie ramki takie błyszczące, to wiecie, że te matowe mniej przeszkadzają, te błyszczące bardziej przeszkadzają, jakieś się pojawiają tutaj różne odbłyski. Nie jest to potrzebne, mnie takie rzeczy przeszkadzają. Kolejna rzecz, podświetlenie. Obydwa czytniki mają podświetlenie, super, że coś takiego jest, można sobie w nocy czytać elegancko do łóżeczka. Tylko spróbuję wywołać to podświetlenie. W czym jest problem? Problem jest w tym, o, znikło podświetlenie.
I jest podświetlenie. W czym jest problem? Na maksa podświetlenie, na maksa yy, widać, jest różnica. Nawet yy, zmieniając tutaj barwę, bo tutaj możemy sobie zmienić barwę tego podświetlenia, yy, nic to nie daje. Tutaj idzie bardziej w taki niebieski kolor, tu przechodzi do jaśniejszego i w, wpada w taki żółtawy kolor. Yy, przyjemny jest ten żółtawy, powiem szczerze, do czytania. Niemniej, jak widzicie, dużo ciemniejszy jest ten ekran. I teraz są już nawet zbliżone. Co ważne, na minimalnych ustawieniach jasności w Inkbooku, w Inkbooku, jak ustawiamy na jedynce w nocy, jak nie mamy zapalonej żadnej lampki, to jedynka jest za ciemno. Nic nie widać. A jak przerzucimy o tą jedną kreseczkę dalej do dwójki, to już szczerze mówiąc, jest trochę za mocno. Tutaj dojdziemy do takiego samego efektu, do takiej samej jasności, jak ustawimy piątkę. Czyli pomiędzy jedynką a tą piąteczką naprawdę jest dużo możliwości ustawienia dokładnie takiego, jak chcemy. Dalej też to idzie bardzo powolutku, coraz jaśniej, coraz jaśniej, a tu po prostu jest taki przeskok, który przeszkadza. Za jasno po prostu. I jak to jest, nie przeszkadza zupełnie, jeżeli na przykład jest taki półmrok, mamy gdzieś jedną lampkę zapaloną, tak jeżeli mamy całkowicie wyłączone światło, łatwiej jest tutaj dobrać odpowiednią jasność niż tutaj. Więc to też jest według mnie bardzo ważne. Plus Inkbooka, ten przycisk tutaj na środku, gdzie szybko się wychodzi. Te przyciski, gdyby dobrze działały, też by to było świetne. Dużym plusem Inkbooka jest to, że praktycznie czyta wszystkie formaty. I tak jak zamawiałem, to też właśnie na to patrzyłem, czy będę sobie mógł pościągać książki i nie będę miał żadnego problemu z ich czytaniem, nie będę musiał kombinować. To też wpłynęło na moją decyzję, ale dosłownie pięć minut na YouTubie, jak człowiek sobie sprawdzi, jak, jak przekonwerterować te pliki, nie stanowi to żadnego problemu, można to zrobić, a, a czytnik jeden od drugiego jednak według mnie różni się kolosalnie. Jeżeli chodzi jeszcze o baterię, mogę powiedzieć, że tu się bardzo szybko wyczerpuje. Tutaj bateria naprawdę trzyma bez porównania dłużej. Więc podsumowując, według mnie dużo lepszy ekran w Kindlu, dużo lepsza warstwa ta odblaskowa.
Dużo lepsza bateria, dużo lepsze podświetlanie. Dodatkowo ten jest wodoodporny, może się to komuś przydać. Plus na, na plus Inkbooka jest na pewno wygląd, moim zdaniem jest ładniejszy. No i to, że bez problemu można wrzucić wszystkie pliki, on sobie je odczyta, ale naprawdę konwersja zajmuje dosłownie trzydzieści sekund. Jeżeli robimy to na komputer, na komputerze, potem przerzucamy na pocztę i od razu pojawia nam się na czytniczku i w jednym i w drugim działa to tak samo. Więc ten kosztował czterysta osiemdziesiąt, ten czterysta pięćdziesiąt. Powiem szczerze, żebym teraz wrócił do Inkbooka, no musiałby być dwa razy taniej niż, niż e, Kindle, a ja musiałbym e, cierpieć na brak gotówki, żeby go wybrać. W żadnym innym wypadku bym nie wybrał go. Więc wszystkim polecam Kindla. Jak macie możliwość, to zresztą można zwrócić do czternastu dni. Porównajcie sobie, będziecie przekonani. Jest dużo, dużo lepszy niż Inkbook. I tyle.